Hej! Witam tutaj avalkiz, to jest Factorio, halo Factorio. Tak teraz patrzę sobie, że tutaj wypadałoby chyba więcej laboratoriów dać, bo wszystkie pracują, a tutaj już się zbierają buteleczki. I tutaj jedzie sobie zielona, tutaj jedzie sobie zielona i żaden podnośnik jej nie zabrał. Także wypadałoby chyba dodać ze dwa, albo nawet i trzy nowe laboratoria. Gdzie one tylko były? Tutaj są. Zrobię sobie ze trzy laboratoria, postawimy je tutaj, tylko słup, dobra, słupy jeszcze jakieś mam, okej. I tak poza tym to mamy w sumie całkiem fajną sytuację. Może się wydawać, że jest mało płytek metalowych, ale ja je przed chwilą wszystkie pozbierałem. Tak samo trochę tych kółek zębatych stąd zebrałem. Mam je w ekwipunku. Mam 41 kółek zębatych, także to wszystko pozbierałem z tego taśmociągu, bo było pełne, a takie kółeczka zawsze się mogą przydać później do czegoś innego, co sobie robimy ręcznie. Wtedy zawsze trochę szybciej jakaś tam produkcja powstanie. Dobra, tutaj też kopalnia na razie sobie ogarnia sprawę. Mamy nadprodukcję płytek, ale to się zmieni dość szybko. Jak zaczniemy może przyspieszać te automaty montażowe, albo odkryjemy sobie te jeszcze lepsze, automat montażowy 3, bo wiem, że też jest coś takiego, tylko nie wiem, na jakim etapie to jest, ale obawiam się, że może jakoś później dużo. No a teraz zaś to znaleźć. Aha, prędkość laboratoriów jeszcze jest, prędkość badań. No dobra. To może sobie to ogarniemy. Prędkość badań po prostu, żeby <laughs> wybadamy, żeby szybciej robić badania i wybadywanie badań później ewentualnie. To ma sens. Dobra, tu jeszcze dwa, te trzy laboratoria postawimy. Trochę tego taśmociągu. Czy ja mam taśmociągi? Jeszcze nie mam taśmociągów, skończyły mi się. Nie produkujemy tu czasem takich? Nie, podnośniki, znaczy te podajniki produkujemy, ale taśmociągów chyba nie. Ja sobie zrobię. No może 700 sztuk to nie, ale tak gdzieś z tyle, no. Dobra, tutaj sobie już postawimy tego dotąd. I podajniki, zwykłe takie, nie szybkie, bo nie ma potrzeby tutaj szybkich podajników montować. Dobra, tutaj i tutaj. I tu jeszcze trzeba prąd zrobić. Tak i tak. No i teraz badania powinny troszeczkę szybciej trwać, tylko że tu już zdążyły te flakoniki sobie pojechać, a do tych nic nie zostało wrzucone, także tutaj ręcznie dorzucę. No do tego na razie nie, chyba że wezmę sobie połowę stąd i wrzucę tutaj. I teraz idziemy normalnie dwa razy szybciej z tymi badaniami, z tym, że w tym się tu skończyły, widzę, czerwone flakoniki. A to dlaczego? Co się tu zatrzymała produkcja czerwonych flakoników? Halo, moment, gdzie ja produkowałem czerwone? Tutaj chyba, nie? Tu nie mamy żelaznych kół zębatych.
Czy ja tu czasem nie miałem mieć jeszcze podajnika długoramiennego? Nie, tu produkujemy koła zębate w tym miejscu. I ten podajnik to przerzuca na taśmę, tak? No to w takim razie ten tutaj nie jest potrzebny, tylko niech tutaj bierze z taśmy ten. I tyle, ile jest ich potrzebnych. I to chyba będzie działało lepiej. Pomijając fakt, że ten podajnik tutaj zaczepia tak jakby lekko o słup z prądem. No ale kto by się tam przejmował. Dobra, i teraz produkcja idzie z tego, co widzę. Zaraz pierwszy flakonik powinien wyjechać. Bardzo ładnie, wyjechał, jest już na taśmie, okej. Aha, jeszcze miałem zrobić na potrzeby, bo tak to mi to nie przeszkadza za bardzo, ale na potrzeby nawet filmów na YouTube'a wypadałoby zrobić to oświetlenie, ogarnąć. Ja jeszcze go nie zrobiłem, nie wybadałem, a ono jest jakoś takie łatwe do wybadania chyba, nie? Optyka to jest, tak, 10 tylko tych czerwonych pakietów trzeba. Ale najpierw się zrobi ta logistyka, bo już jesteśmy ponad w połowie, więc szkoda by to było teraz anulować. Kurczę, tych czerwonych pakietów by się przydało trochę więcej. Ja ich może zrobię ręcznie po prostu trochę, póki co. Dobra, je się robi po prostu z tego, z miedzianych płytek i z kół zębatych, więc to akurat miałem to, co pozbierałem wcześniej wszystko. Gdzie tu brakowało? Tu brakowało czerwonych. Macie tam. Żeby to szybciej wybadali po prostu, tę logistykę całą, żeby mógł już odpalić lampy, bo w sumie lampy chciałem zrobić już wcześniej. Bo jak jest noc, jest ciemno, a na filmach jak jest ciemno, to mało widać. Dobra, to może sobie po prostu pauzę i wrócę do was za chwilkę, chociaż jak odpalimy te badania, tutaj coś tam więcej tych pakietów poprodukuję naukowych i tak dalej, bo teraz to tylko będę się kręcić w kółko i szukać pomysłów właściwie co robić. Także wracam do was za momencik, żebyście się nie dziwili, że jakieś takie cięcie było czy coś. W sumie to tak przy okazji jeszcze zauważyłem, że jednak się trochę przeliczyłem z wydajnością tego wszystkiego i trochę nam brakuje żelaznych płytek jednak, bo tutaj część tych płytek ląduje do skrzynki. Także to może na razie po prostu sobie zapauzujemy tak jakby przenoszenie tego do skrzynki, bo mam już tutaj dużo w ekwipunku, w tej skrzyni też trochę jest. Nawet stąd sobie mogę trochę wrzucić do tej skrzyneczki. Bo problem był taki, że te dwa podajniki brały właściwie całą tę dostawę powiedzmy płytek tutaj i robiły tylko koła zębate, a już było za mało płytek, żeby je dostarczyć do tego automatu montażowego tutaj. Ja tu dopiero to w tej chwili ręcznie wrzuciłem, dlatego tu jest te 45 płytek jeszcze. Ale widzę, że koła zębate też bym tu musiał jakoś ręcznie dorzucić na przykład na razie, bo no nie ogarnia na razie fabryka, bo tutaj potrzebujemy też kół zębatych do tych czerwonych pakietów, a to idzie jakoś tak dość wolno, bo właśnie tutaj teraz też brakuje, widzę, trochę tych płytek.
A nie wiem czasami, czy tu nie lepszym pomysłem byłoby dać szybki podajnik, bo ten tak troszeczkę czasami nie ogarnia. On mógłby złapać dwie płytki, jedna za drugą. O, właśnie w ten sposób, ale czasami nie nadąża. Tylko teraz znowu wszystkie płytki, które tutaj idą, ładują się do tego automatu i już nic nie idzie tutaj dalej. To chyba trzeba zwiększyć troszeczkę produkcję tutaj. Tylko że jakby to zrobić? Kamienny piec, tak? Tu mi się zmieści jeszcze jeden. Ale to kurczę też nie do końca. To by trzeba było wszystko troszeczkę tutaj przeorganizować. Te piece w ogóle ja już mogę zupełnie zlikwidować i je postawić gdzie indziej, bo tu już miedziuchy ręcznie nie przetapiamy. Tu bym musiał wszystko przerobić w tym miejscu. No dobra, to czemu nie? Tak czy siak, przecież teraz te badania się wszystkie robią. Płytek tylko tam ręcznie narzucę, żeby tam nic się nie zatrzymało z badaniami i tak dalej. Tutaj rąbniemy ze 100 płytek. Tu jeszcze, gdzie jeszcze było, tu jeszcze potrzebowali. Tutaj też macie 100 płytek. Gdzie jeszcze? Kto jeszcze chciał płytek żelaznych? Tutaj. Macie płytki żelazne. Proszę bardzo. I powinno wystarczyć, przynajmniej chwilowo. No tutaj może trochę gorzej być, bo jednak dosyć szybko produkują te koła zębate. Ale zaraz jak tu się na taśmie zapełni ilość tych, jak te kółka zębate tutaj na taśmie wszędzie będą, to on przestanie produkować, bo nie będzie miał ich gdzie zrzucać. Także najwyżej w ten sposób po prostu zadziałamy. No, zaraz przestanie produkować. Kurczę, szybko te kółka robi. One w ogóle, gdzieś ktoś tutaj zabiera te kółeczka stąd? Czego tu brakuje? Układów elektronicznych, a dlaczego? No dlaczego brakuje tu układów elektronicznych? Teraz dopiero wyprodukował. Bo nie ma drutów miedzianych? A tu co? Czemu wy tego tak nie odbieracie? No halo, przecież są tu... Co, bo miedzianych płytek brakuje? Jak może miedzianych płytek brakować? Nie bardzo rozumiem. A bo ten nie nadąża z podawaniem miedzi? Tutaj? Chyba tak, dobra. No, chociaż teraz się zatrzymał. No to ja już nie wiem. Postawimy tu szybki na wszelki wypadek, czemu nie? No tu nie ma cały czas... Chyba że ten nie Aha, dobra. Ten nie produkuje chyba, bo nie ma kto odbierać podajników, bo ten zaś nie nadąża tutaj produkować tego wszystkiego. No nie wiem. Nie wiem, czy to o to chodzi. A taśmociągi? Kto tutaj produkuje taśmociągi?
Tutaj, tak? Taśmociągi produkujemy. Tu jeszcze płytek, dobra, to przez to wszystko stoi. Tu jeszcze, zapomniałem, że po drugiej stronie taśmociągu, dobra. W końcu zaczęło się to wszystko ruszać teraz chyba. Bo zapomniałem, że tutaj jeszcze produkujemy taśmociągi. Teraz go nie odbierze, bo tutaj, dobra. Teraz już wszystko powinno działać tak jak należy. Okej, to możemy się zająć tutaj tym wszystkim, tylko jeszcze wrzucę tutaj, póki jestem. No właśnie, płytki. I nie chcę, to tam wszystko się produkuje. Te piece póki co stąd wyciągnę. Tak. I tak samo ten taśmociąg niestety stąd trzeba wymontować. <clears throat> I to przenieść troszeczkę bardziej na lewą stronę. Zrobić to jakoś tak. Ten słup sobie pozwolę stąd wymontować. Nawet nic nie zepsułem. Okej, tutaj jakbyśmy kiedyś chcieli jeszcze, nie wiem, drugi rządek laboratoriów wstawić. Tylko że później jest taki motyw, że trzeba jeszcze jeden i drugi typ tych flakoników transportować, to jeszcze drugi taśmociąg by musiał być i podajniki długoramienne. Więc najwyżej te taśmy by się przeniosło tutaj w tę stronę, a tutaj będziemy mieli te piece, bo jednak produkcja płytek metalowych jest dosyć istotną produkcją, więc zrobimy po prostu coś takiego. Dobra, badania się skończyły, to zrobimy te lampy w końcu, optykę. Rozpocznij badania, to powinno dosyć szybko się ogarnąć. Okej, zrobić to tak, czy zrobić to nie? Zrobimy trochę inaczej, żeby tutaj zastosujemy tutaj ten cały magiczny rozdzielacz w ten sposób, żeby tutaj mieć miejsce później, znaczy nie miejsce, większą przepustowość tego, no nie wiem, bo jak tylko w jednym rzędzie mamy tę rudę całą metalu, żelaza, to później nie ogarnia, nie ma takiej szybkości, żeby tego tyle przeleciało, żeby do wszystkich pieców zdążyło dojść. Nie wiem jak to powiedzieć, zagubiłem się teraz trochę. Dobra, co ja tu jeszcze chciałem zrobić później? Szybkość badań, prędkość badań, rozpocznij badanie nad prędkością badań, okej, spoko, ma sens. To jeszcze tutaj to laboratorium w ogóle mogę stąd usunąć. Halo, proszę mnie tutaj nie przenosić. Nie wiem, co to był za taśmociąg, o co tu chodziło. Aha, to te płytki, dobra. To te płytki. Taśmociąg od płytek będzie chyba po drugiej stronie troszeczkę inaczej będzie poprowadzony. Żeby tak nie szedł w górę, w dół, w górę, w dół, bo to nie ma sensu. Tylko po prostu przesuniemy trochę ten może z węglem. Dobra, tutaj tak czy siak trzeba będzie dociągnąć później, to muszę o tym pamiętać. Tu damy jeszcze jeden rozdzielacz na przykład. Tak i żeby tutaj szło też, o, żeby też płytki metalowe szły w tamtą stronę. Dobra. Ten węgiel w takim razie od dołu sobie będziemy wozić.
Tak. Nawet gdzieś tak, a czemu nie? Tylko tu zaś rozdzielacz by musiał być wcześniej trochę. Ech, przeróbki teraz wszędzie wszystkiego. Dobra, ale nie ma problemu. Tutaj damy rozdzielacz. Tutaj damy taśmę, tutaj damy taśmę tam do góry. To w takim razie możemy ten usunąć. Tutaj tylko taśma, tak. I to wtedy wszystko usuwamy. No i mamy trochę więcej miejsca przy okazji w środku. Nie ma tego bezsensownego taśmociągu tak przez środek sali, że tak powiem. I jest wystarczająco dużo miejsca na wszystkie, kurcze, kotły, czy tam piece, jakie możemy sobie wymarzyć. Okej, no to tak, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Siedem pieców tylko mam, a tu się zmieści jeszcze więcej, także bardzo fajnie. Okej, mam tu jakieś zwykłe podajniki w ogóle? No nie, nie, nie bardzo, to musimy zrobić ich, nie wiem, z 20 albo i lepiej. Długoramiennych mam jeszcze 5. Załóżmy, że wystarczy, ale zrobię ich jeszcze, nie wiem, 2. No i tyle. Muszę sobie poczekać aż się... Dobra, one się dość szybko robią, to nawet nie trzeba czekać za bardzo. Tutaj bierzemy sobie rudę stąd. Ciach, ciach, ciach. Tu nie ma oczywiście prądu do niektórych z nich. Wolałbym tu mieć słupy te średniego napięcia, tak zwane. Znaczy te średnie słupy po prostu, bo to dużo lepiej później wszystko działa, no ale nie mam ich niestety jeszcze. Okej, tak żebyśmy potem nie musieli kombinować ze słupami, to ja je tu już rozstawię i później będę kombinować dopiero... No patrzcie, tutaj znowu jest jeden kwadrat, tylko gdzie nie ma prądu. No i znowu trzeba te sznurki na pranie robić wszędzie. Dobra, to teraz tak, taśma z węglem będzie tutaj. Tylko tu gdzieś znowu musiałby być rozdzielacz. Tu zaś tego słupa nie może być wtedy za bardzo. On by musiał być na przykład tutaj. Tutaj może być i tutaj może być. No nie wiem, czy to jest dobry pomysł, czy to się tu wszystko pomieści teraz. Mam mieszane uczucia. Dobra, rozdzielacz dajcie mnie. Tutaj sobie zrobimy rozdzielaczyk. I tak jedziemy z wąglem. Podajniczki ładujące wągiel do piecyków. Tutaj teraz wszystko powinno się zaraz odpalić. I podajniczki wyrzucające. Właśnie teraz jest problem, bo one muszą wyrzucać te płytki metalowe. Najlepiej na taśmociąg, ale że tu mamy słupy, to może być to trochę utrudnione, tak? <clears throat> Więc trzeba zrobić taki myk. Przy okazji robiąc to, że płytki nie będą ładowane tylko na jedną stronę taśmy, tylko na dwie jakoś tak. Tak by to można było wykminić teraz. Dobra, zrobimy coś takiego. I one teraz są wszystkie na tej bliższej stronie, tak? Ale jakbym zrobił tylko tu właśnie, kurde, podajnik jest akurat w miejscu, gdzie jest słup, ale to możemy chyba jeszcze jakoś przesunąć, powiedzmy. O, jest tu gdzieś jeszcze podajnik w słupie? Nie, już chyba nie. No dobra, to teraz tak, tutaj zrobimy takie coś, takie coś, takie coś i on teraz będzie ładował na drugą stronę, tylko to możemy już trochę wcześniej zrobić. Tak.
I teraz są płytki na obu stronach i to bardzo pomaga prawdopodobnie, jeśli chodzi o przepustowość. Tu ładujemy na tę stronę i tak, żeby później końcowo było po prostu na obu stronach pełno płytek. Tylko tu znowu można w drugą stronę obrócić to wszystko. Dajcie mi to tutaj. Tak. A trochę to takie krzywe będzie, ale trudno. Będzie działało. Badania się zrobiły? Nie jeszcze, po prostu nacisnąłem T. Dobra, obrócić to tak, obrócić to tak i tutaj jedziemy z tymi płytkami w dół. O. I to powinno nam tutaj pięknie rozdzielić płytki. Tylko że... Dobra, i wszędzie jest... Dobra, jest idealnie przepustowość tego taśmociągu, nawet pomijając to, że to jest ten wolny taśmociąg, ten zwykły taki, powinna wystarczyć. Tutaj jeszcze widzę, nie ma też prądu za bardzo, to tutaj dowalimy jeszcze słupem. Jest prąd, jest prąd. Do bojlerka jest już węgiel dostarczany, ok. To jeszcze tutaj na tę stronę, tu jeszcze może zrobimy drugi taki zawijas. Tak, tak i w dół. To usuwamy. A tutaj jeszcze dołożymy piecyk jeden i jeszcze kopalni więcej, już żebyśmy mieli po prostu spokój. Dwie wiertnice wyprodukuję i dwa piecyki, żebyśmy mieli już później spokój przynajmniej z tym, z produkcją płytek żelaznych. I tak nie wiem, jak szybko się to skończy. Dobra, 10 tysięcy. No jeszcze nie tak szybko się skończy tutaj, nie tak szybko się skończą zasoby tego wszystkiego. Dobra, czemu, co się tu dzieje? Tu nie ma węgla, tak? Dorzucimy ręcznie węgla i chyba będzie trzeba też kolejną kopalnię węgla tam uruchomić na dole. No bo ta już tak jakby nie nadąża, także też jeszcze węgiel trzeba będzie zaraz ogarnąć tutaj, bo te piece teraz będą dużo więcej węgla pobierały niż... Ile tu było? 3, 4 te piecyki? Teraz jest dwa razy więcej. Dobra, postawimy tu jeszcze... No jeden piec się niestety zmieści. A kurde, mogłyby się zmieścić dwa. Teraz to skopałem trochę. Wykorzystamy na maksa to miejsce tutaj. Tylko podajniki trzeba będzie chyba trochę poprzestawiać. Chociaż... Może i nawet nie. Nie, nawet nie. <laughs> Będzie ok. Obojętnie, czy to jest w jedną stronę tak, czy nie. Tak, czy inaczej postawione, to będzie ok. Tylko teraz tak, tutaj znowu trzeba będzie taki podajnik postawić. Tu będzie węgiel zabierał, tylko tu jeszcze musiałoby iść na przykład sobie tak. Ten będzie ładował węgiel, a długoramiennych już nie ma. Muszę zrobić jeszcze ze 3. Jeden tutaj, drugi tutaj. No nie, dwa by wystarczyły, dobra, nieważne. Tu jeszcze podajniczek jeden, który sobie by zabierał. Tylko tu oczywiście muszę go postawić w miejscu, gdzie nie ma prądu. No, super sprawa. Dobra, teraz już jest. Ładuje się, ładuje się. Gdzie są te długoramienne podajniczki? Dobra, tutaj jeden. Ładujemy to tu. I taśmą. Nie tak, a halo, w drugą stronę. Dobra, tu się... Muszę to zabrać stąd, bo by się tam zakorkowało zaraz wszystko. Aha, tylko że tu jest zaś nie tak jak trzeba, bo tu będą się...
Musiałbym to zrobić tak, tak i tak. I teraz tak. O, i teraz one się nie będą... Tu się w ogóle już zakorkowało wszystko płytkami. Aha, oj, tylko problem jest taki. Teraz jest problem, no właśnie. One by tu musiały jednak iść w jednym szeregu, czyli ja sobie to pozbieram i zamiast tej takiej maszynki do rozdzielania, tu by musiał być tylko podajnik, który by ładował to na odpowiednią stronę, czyli na tą dalszą stronę, czyli szybki podajnik, on by musiał iść tak. Nie ma prądu. No i teraz on sobie ładuje tylko na jedną stronę, ale w dalszym ciągu na przykład tu mogą sobie już iść na obu tych częściach taśmociągu. No i teraz powinno być ok. Bo trochę się tam badania chyba spauzowały, że tak powiem. A teraz już powinno być w porządku. Tylko że jeszcze ogarniemy ten węgiel, bo mamy za mało węgla, mój panie. W takim razie tę wiertnicę można usunąć, bo ona jest tak postawiona, była tak na szybko. Raz, dwa, trzy. Powinny wystarczyć. Tutaj taśmociąg taki i prąd. Raz, dwa. Dwa słupy wystarczą, ok. Teraz powinny węgla na tyle produkować, żeby to mi na wszystko tutaj wystarczyło. Tutaj w lewo widzę na pewno idzie wystarczająca ilość węgla, no ale za mało szło tutaj, bo tu mamy i bojlery, co jest dość istotną rzeczą, żeby nam prądu zaraz nie zabrakło. Tutaj ręcznie dorzucę po prostu póki co, na wszelki wypadek tego węgla do pełna. No i do tych pieców właśnie. Tylko że no prąd jest jednak najistotniejszy, bo jak nie będzie prądu, to nie będzie nawet węgla, bo wiertnice wtedy staną. Ja tu ręcznie powrzucam ten węgiel cały, który mam. Niech tu się na spokojnie na taśmach zapełni tym węglem też na zaś. Bo tak czy siak nie potrzebuję tyle tego węgla. Tutaj jeszcze brakuje podajników właśnie. Nie szybki, tu zwykły wystarczy, nie będziemy tak szaleć. Dobra, ciach i węgiel tam. No i tutaj jest już komplet podajników, bardzo ładna automatyzacja, a nie komplet, bo tutaj stąd nie ma kto odbierać jeszcze płytek. Tylko że w takim razie tutaj bym musiał słup przestawić. No i tutaj stąd trzeba by odebrać płytki. Właśnie, kurczę, dobrze, to na tę stronę też rąbiemy takie coś. O. No i to chyba zadziała. Chyba. Płytek na pewno teraz produkuje więcej niż potrzebuje, to dobrze. Ja w ogóle zrobiłem sobie lampy niedawno, wybadałem, więc można by było trochę tych lamp naprodukować. One są tanie dosyć. Także zrobię ich tam, nie wiem, 30, 40. I ja bym chciał teraz bardzo chętnie sobie wybadać duże słupy elektryczne, tylko najpierw ta szybkość badań niech się zrobi, prędkość badań, a później będą słupy. Ja sobie muszę zapisać, co ja mówię na koniec odcinka, żebym później robił to w następnym odcinku, bo teraz chyba o czymś zapomniałem, nawet nie wiem.
Bo tak nie miałem za bardzo koncepcji, co ja tu chciałem zrobić, no ale coś tam z tego wyszło. Muszę zapisać sobie, że słupy śny. Niby to jest to samo napięcie, ale one tak wyglądają jak średniego napięcia, a te słupy duże wyglądają jak wysokiego napięcia i tyle. Dobra. Część lampek ja sobie tu już mogę postawić. Na przykład, co to jest? To jest lampa? One inaczej trochę wyglądały kiedyś. No, były takie reflektorki na cztery strony siekierujące, powiedzmy. Siekierujące. Jak to razem się czyta, to tak, co to znaczy siekierować? No, siekierą machać, nie wiem. Suchary Avalkiza. Dobra, niech się trochę bardziej ściemni, bo ja chcę widzieć, gdzie te lampy postawić, jak one tam zasięg mają. O, te lampy chyba mają większy zasięg teraz, tak mi się coś wydaje, i wyglądają inaczej, bo kiedyś to były takie cztery reflektorki, a teraz to jest taka lampka jedna pod taką kopułką, z tego co widzę. Trochę inaczej to wygląda. W porównaniu przynajmniej do tego, co było w poprzednim sezonie. Dobra, tutaj postawimy tak, co drugi słup na przykład. Tam już nie mogę, bo za daleko stałem. Ok, tutaj coś postawimy jeszcze przy kopalniach, jedną lampkę. Tu jeszcze jedną lampkę. Tutaj trochę doświetlimy całą tę sytuację. Tutaj. Tutaj. Tu przy tych badaniach całych laboratoriach. Tutaj postawimy lampkę, tutaj postawimy lampkę, tutaj postawimy lampkę. Już jest jasno jak w dzień w tym miejscu i bardzo fajnie. Tu będzie lampka, tu będzie lampka i tu lampka. No i jest wszystko ładnie, pięknie doświetlone. I powinno być dużo lepiej widać wszystko nawet na odcinkach i tak dalej później. Okej, w takim razie dzisiaj to by było na tyle. To się zrobią te badania, ja sobie później jeszcze wybadam, zacznę może badać, nie wiem jak to się tam nazywa, żeby te słupy były większe trochę. No i może jakieś moduły prędkości tutaj, chyba, że prędkość badań to też załatwi sprawę, żeby tutaj... Co ja chciałem? Właśnie nie, ja chcę te moduły mieć, żeby szybciej produkować tutaj rzeczy, a nie szybciej badać, bo to i tak czy siak nie mogę badać, bo tutaj nawet nie dochodzą zielone pakiety. Dobra, mniejsza z tym. <laughs> Zaś namotałem na koniec. Miało się już skończyć. Dziękuję za oglądanie, na razie.